Zawsze możecie zostać. Popracujecie obaj na kolanach.
Fade away and I'll do my duty. I know somehow I find a way, but I think of beauty will never fade away, and I'll do my duty. Will never fade away.
Można obstawiać?
Oczywiście, proszę.
Niech będą czarne.
Rozluźnij się, postaw im drinki, wiesz, zagadaj. Dołączę do ciebie za kilka minut.
Zakład przyjęty. Zamykamy zakłady na tę rundę.
Przedstawisz się?
Vi. A ty?
Aurora Cassel. A to mój brat, Aymeric.
Co pijecie? Ja stawiam.
Bourbon dla mnie. Niestety, mój brat to abstynent.
W takim razie bourbon dla Aurory, real water dla Aymerika.
A dla pana?
Niech będzie gin z tonikiem.
Gin z tonikiem, dobrze. Już przynoszę.
dwadzieścia siedem, nieparzyste, czerwone.
Merde!
Otwieramy zakłady na kolejną rundę.
No to obstawiamy. Ostatnia szansa.
Czarne.
Vi, nie mogę się połączyć z Reedem. Nie wiem, gdzie jest. Graj na czas.
Tak sobie myślę. Skoro tu jesteś, pewnie też masz swoje <laughs> na sumieniu, jak wszyscy tutaj. Albo jesteś tylko turystą. Jednym z tych lamusów, którzy lubią cudzy dreszczyk emocji. Hm?
Prowokuję cię.
A jak myślisz?
Podrywasz mnie? Nie przy pierwszym drinku.
piętnaście, nieparzyste, czarne.
No, nie poszło nam zbytnio.
Otwieramy zakłady na kolejną rundę.
Kiedy tu podszedłem, chyba przerwałem wam rozmowę.
Nie przejmuj się tym.
Daj spokój. Vi chce być tylko uprzejmy.
Mam rację, Vi? Chyba nas nie podsłuchiwałeś, co?
Trzynaście, nieparzyste, czarne.
Cholera. Wciąż nie odpowiada. Mam złe przeczucia.
Otwieramy zakłady na kolejną rundę.
Ha! Zawsze miałam szczęście do ósemki.
Złapany na gorącym uczynku. Ale na moją obronę wystajecie z tłumu, nawet tutaj.
Doprawdy? To niebezpieczne. Nawet bardzo, żeby tak podsłuchiwać nieznajomych? Uuu, można usłyszeć zbyt wiele.
Słuchaj, nie możemy dłużej czekać na Reeda. Musisz samodzielnie wykonać oba te skany.
Gadamy o miejscowej polityce, a konkretnie o Hansenie. Niezły kozak. Sprzedaje duże strzelby za duże pieniądze, ale popatrz, na tej imprezie masz celebrytów, polityków, szefa policji. No i pojawia się pytanie, czy nie lepiej byłoby Hansenowi po prostu przejść na legal? Ja mówię, że tak. Mój brat, że nie.
Sześć, parzyste, czarne.
Cóż, to nie jest mój szczęśliwy dzień.
Otwieramy zakłady na kolejną rundę.
Kluczowe pytanie to, kim jest Kurt Hansen?
Vi, uważaj.
Hansen to biznesmen, tylko taki bez garnituru.
Ja pierdolę. Nie macie za grosz wyobraźni.
Kurwa, nie daj się tyrać. Nie wiem, wybrnij z tego jakoś.
To może ty mi powiedz, co myślisz o Hansenie?
Chodzi o to, żeby korzystać z życia. Wojny prowadzi się dla pieniędzy. A po co ci pieniądze, jeśli musisz je ukrywać? Ja to wiem. Aymeric to wie. Hansen, jeżeli jest mądry, też powinien to wiedzieć.
Dziewięć, nieparzyste, czerwone. Otwieramy zakłady na kolejną rundę.
Tu ne sais pas son ton de devenir trop pote avec lui?
Fais pas ton jaloux, petit frère. C'est pas comme si on allait baiser, lui et moi.
Bezczelny z ciebie skurwiel.
Też tak myślę.
Ja na miejscu Hansena wzięłabym się za Dogtown, wypierdoliła stąd żuli i zmieniła w raj dla bogaczy. Otwierasz nowe miejsca pracy, inwestujesz w społeczność, organizujesz bankiety.
Rozgadała się. Dobrze.
Na działalności charytatywnej można wyprać miliardy, a potem korzystać.
Dwanaście parzyste, czerwone. Otwieramy zakłady na kolejną rundę.
To przepięknie infantylne.
Co?
Hansen i przechodzenie na legal? Poważnie? Proszę cię.
Dalej nie mam kontaktu z Reedem. Ale nie przerywaj, pogadaj z tym drugim.
Hansen jest władcą Dogtown. Mógłby tego użyć.
To znaczy jak? Zostać burmistrzem? Jest bardzo dobry w tym, co robi. To zawodowy przestępca.
Kiedyś był żołnierzem, dziś jest przestępcą. Czemu nie może być biznesmenem?
On jest biznesmenem. Przechodzenie na legal? Strasznie dużo pracy, żeby zmienić etykietki.
Dobrze, otworzył się.
Siedemnaście nieparzyste, czarne. Otwieramy zakłady na kolejną rundę.
Jak chcesz jeszcze coś dodać, to mów.
Powiem tak. Mnie by nie robiło żadnej różnicy, czy sprzedaję broń, czy mieszkania. Żadnej. Marnować teraz pięć lat na zmianę branży. Co? Dla etykietki? Szczerze? Mam wyjebane na bycie uczciwym człowiekiem.
Osiemnaście parzyste, czerwone.
Cóż, mogłam obstawić czerwone.
Otwieramy zakłady na kolejną rundę.
Już prawie to mamy. Daj mi teraz coś ekstra. Jakąś naprawdę dużą emocję.
Proszę.
Rzućmy na szalę wszystko, co dziś wygraliśmy.
Obstawiamy przeciwne kolory. Okej. Czyli wygrasz ty albo my. Któryś z nas wszystko straci.
Dokładnie.
Czekaj. Niby podchodzisz do stołu, niby stawiasz nam drinki, a teraz chcesz grać o wszystko. A, nie podobasz mi się. Może powiedz coś wreszcie o sobie, co?
Ostrożnie.
Jestem V. Towarzystwo Afterlife. I tyle musi ci wystarczyć.
I co? Zadowolony? Lubię cię. Wybierz kolor.
Wybieram czerwone.
To my czarne.
Dawaj, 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 dawaj!
Siedem nieparzyste, czerwone.
Putain de merde.
Zostawcie nas na chwilę samych, proszę.
Cóż, moje gratulacje.
Dobrze wiem, że twój kolega Reed to agent F I A. Zakładam, że ty też jesteś agentem. Zgaduję, że to wy dwaj jesteście odpowiedzialni za wywiezienie prezydentki z Dogtown. Powinienem was za to odesłać do domu w kawałkach.
O, straszysz mnie?
A co? Boisz się? Nie straszę. Po prostu rozmawiamy.
O, taki jesteś bystry?
Hm. Prawdę mówiąc, miałem już dość tego medialnego ping-ponga i kręcenia gównianej propagandy. Na szczęście to już za nami.
Zawsze do usług. Cieszę się, że mogłem pomóc.
Wypuszczę ciebie i Rida wolno. Wyjdziecie stąd w jednym kawałku o własnych siłach. Powiedzmy, że to na znak dobrej woli. Wasza dziewczynka sama do mnie przyszła. Nie chciała już dłużej łamać międzynarodowego prawa na życzenie prezydentki. Musiała od niej uciec. Przekraczanie Blackwalla i granie z bezpieczeństwem sieci dla własnych korzyści. Mm, nieładnie. Co by Netwatch powiedział? Przekaż to prezydentce Myers i powiedz jej, że mam jej zabawkę masowej zagłady i żeby się łaskawie odpierdoliła, albo wszyscy się o niej dowiedzą. Na mnie czas. Rida znajdziesz na dole.
Myślę o tym, co powiedział Hansen.
Songbird to chodząca broń masowej zagłady, a Hansen mają w garści.
I w każdej chwili może z nią zrobić, co zechce. Słuchaj, Vi. Trzeba ją z tego wyciągnąć. Dla dobra nas wszystkich.
Facet wie o grzechach Myers.
Jeśli do wiadomości publicznej wydostanie się informacja o tym, że prezydentka złamała prawo międzynarodowe dotyczące cyberprzestrzeni.
N U S A ma przejebane.
Mhm. Myers będzie miała wybór. Albo pozwolić, żeby wdeptano ją za to w glebę, albo postawić się całemu światu i wywołać kolejną wojnę. Och, czemu nigdy nie możemy zrobić czegoś po prostu według planu? Och, mam złe przeczucia. Bardzo złe.
Teraz razem z kolegą zapierdalacie do wyjścia. Prosto przed siebie. Odprowadzę was.
Chodź, Vi. Nie ma na co czekać.
Czekaj. To wasza dwójka włamała się dzisiaj do hotelu. Kurwa. Jakoś weszliście przez tunele.
Masz coś do powiedzenia, fiucie?
Grzeczny chłopiec.
Zawsze możecie zostać. Popracujecie obaj na kolanach.
Zabijam ciebie.
Jest tu gdzieś, kurwa!
Uciekam.
Przeładowuję.
Trzeba się przegrupować. Później się skontaktujemy. Vi, jesteś cały? Alex powiedziała, że sam ogarnąłeś skany tych netrunnerów.
Przyszedł Hansen. Zagroził, że jeśli Myers mu nie odpuści, opowie całemu światu o przebijaniu Blackwalla i o Songbird.
Czyli wie, czym jest Somi dla prezydentki.
Bronią masowej zagłady. Tak, wie o wszystkim. Musimy ją stamtąd wyciągnąć, Reed.
Tego się spodziewałem. Hmm. Dobra, słuchaj, ja i Alex zajmiemy się analizą danych od Songbird. Zejdzie nam na to dzień lub dwa.
Dobra, będziemy w kontakcie.
Dzięki. Odezwiemy się do ciebie najszybciej, jak to możliwe. I jeszcze jedno, Vi. Zajebista robota.
Will never fade away.